Około godziny 14:30 w niedzielę 2 lutego do wolsztyńskich służb wpłynęło zgłoszenie, z którego wynikało, że w lesie pomiędzy Borują a Stefanowicami znaleziono liczne pojemniki z nieznaną substancją. Dyżurny wolsztyńskich strażaków skierował na miejsce natychmiast dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wolsztynie. Oprócz tego zastęp z lokalnej jednostki OSP oraz specjalistyczną grupę ratownictwa chemiczno-ekologicznego z Leszna. Po dojeździe na miejsce pierwszy dowódca potwierdził zgłoszenie. W lesie znajdowało się 7 pojemników z nieznaną substancją. Część z nich była przewrócona, pozgniatana. Wyznaczono strefę niebezpieczną. Po przyjeździe specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego z Leszna wprowadzono dwóch ratowników do środka, którzy dokonali pomiarów stężeń ewentualnych substancji niebezpiecznych w powietrzu oraz pobrali próbki do badań. Na chwilę obecną trwają badania, trwa analiza tych próbek, mająca na celu przede wszystkim zidentyfikowanie nieznanej substancji. Jeśli chodzi o ilość pojemników, były to dwa puste pojemniki, trzy pojemniki były wypełnione do połowy oraz dwa pojemniki były w całości wypełnione substancją niebezpieczną. Na chwilę obecną czekamy na wynik pomiarów przeprowadzonych przez grupę chemiczną z Leszna. Po ewentualnej identyfikacji tych substancji będziemy mogli podjąć decyzję o dalszych krokach, co dalej będziemy robić. Na pewno teren będzie dozorowany, pozostaną tutaj odpowiednie służby. Na miejscu mamy przedstawicieli policji, służby leśnej oraz Inspektoratu Ochrony Środowiska.
Tak, idziemy.